Bartosz Gołębiewski jest z nami. Trudna walka, wygrana, no, dwa jeden, ale każda wygrana cieszy.
Witam, zgadza się. Niewygodny taki rywal, wysoki mańkut, takich niezbyt lubię do boksowania, ale tu się nie wybiera, trzeba było zrobić swoje. No, walkę wygrałem, cieszę się z tego bardzo. Dużo błędów do poprawy, także idziemy dalej.
No jakbyśmy tak mieli te błędy wymienić na pierwszy rzut, co by poszło? Co twoim...
Cieszę mało ciosów przede wszystkim, bo mało ciosów. Rywal był taki, że można było troszkę więcej boksować, yy, dłuższe kombinacje. Ja skupiłem się na jednych, dwóch yy, ciosach i trochę to mnie zgubiło, bo chciałem zacząć.
Właśnie czemu się na tym skupiłeś? Yy, Uważałeś, że to wchodzi, że, że bezpiecznie jest?
Czułem, że mogę tym jednym ciosem gdzieś tam go położyć. Yy, wiedziałem, że te ciosy wchodzą, ale niestety nie, nie było to tempo, co, co chciałem yy, i to mnie zgubiło.
Yy, Rywal no, potrafił przyjąć, też nie, nie, nie można powiedzieć, tak?
Zgadza się, no miał brąz na Europę Juniorów, także na pewno wie, jak boksować. No tu wszyscy równi są, także to już seniorska, seniorski boks, także każdy może być tym rywalem bardzo ciężkim i niewygodnym.
Yy, Która runda myślisz, te, bo już chyba to ostatnia, no to już tak spokojniej było, prawda?
Zgadza się, no pierwszą y, chciałem coś tam popróbować z innej pozycji, y, zobaczyć, jak to będzie boksować, jak to się boksuje z Mańkutem. Coś tam wychodziło, coś nie wychodziło, także muszę przeanalizować walkę i, i wyciągnąć błędy.
Mm, Ale jesteś zadowolony ogólnie.
Z wygranej jestem zadowolony jak najbardziej, czułem, że każdą rundę wygrywam, ale nie było to na pewno to, co, co bym chciał.
I co, i teraz chwilka przerwy i wyjazd już yy, dalej?
Zgadza się, chwila przerwy z kilka dni. Badania w Warszawie, wylatujemy do Gruzji na, na obóz przygotowawczy.
No to w takim razie powodzenia na obozie i wszystkiego dobrego i czekamy na kolejną walkę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.